U nas dzisiaj tłusty czwartek i my z Ilonką nie przepadamy za pączkami, więc tak, tutaj jest kawka, to jest latte?
No takie można powiedzieć latte ze spienionym mleczkiem.
Takie, tak. A tutaj zamiast pączków jest w cieście francuskim, które nie jest słodkie,
Masa serowa.
masa serowa, po prostu serek i tak. Taki nasz tłusty czwartek. Dzień doberek, dzień doberek.
Masa.
Choć odwrócimy się tak, żeby nas było lepiej widać. My idziemy z Ilonką teraz do paczkomatu nadać paczkę do jednej z Was i odebrać z paczkomatu paczkę. Ale zobaczcie, jak Ilonka pięknie wygląda. Była wczoraj u fryzjera i ma tak pięknie włoski zrobione. Pięknie. Na dworze jest przepiękna pogoda, więc korzystamy i idziemy na spacerek.
No. Spacerkiem. Idziemy spacerkiem.
No i zobaczcie, w Bolesławcu jest już wiosna, w Bolesławcu wiosna. Takie, słuchajcie, w Bolesławcu pierwsze oznaki wiosny. Dzisiaj wyśledziłyśmy takie kwiatki i to nie są chyba krokusy, nie wyglądają na krokusy. Nie mogę zrobić większego zoomu, nie mogę zrobić większego zoomu, nie chcę komuś wchodzić na ogródek, ale zobaczcie, no kwitną, no wiosna, wiosna. Zobaczcie, jak pięknie i kolorowo.
A jaki piesek ładny.
Oj, nie będę filmować, nie chodzi o to, ale to tak nie bardzo ludzi.
Nie, bo on może ten.
I następne dzisiaj znalezione zwiastuny wiosny.
Zwiastuny wiosny.
O, widzicie? Nie dosyć, że słoneczko pięknie świeci, to słuchajcie, czy drzewo bez liści może być ładne? No mi się podoba to drzewo, słuchajcie. Ilonka, stań tam przy tym drzewie.
Ono jest takie, to duże, nie małe.
Ono jest takie karłowate. Zobaczcie, jak pięknie.
Ciekawe, co to za drzewo, jakie będzie miało liście, nie?
Nie wiem, co to za drzewo, ale tak mi się podoba ten układ konarów. Super to wygląda, słuchajcie. Można się zachwycać drzewem bez liści? No Bonia się może zachwycać drzewem bez liści. Więc tak. Następna oznaka wiosny. Ilonka, pokaż, żeby nie było. Ilonka.
Co to jest?
Bazie wierzby. To jest chyba wierzba, więc takie bazie. Zobaczcie, jak to drzewo jest obsypane. Nie jest to dobra wiadomość dla tych, którzy są uczuleni, ale my akurat nie.
Skończyłam ważkę. Ważkę w kolorach takich neutralnych. O, tak wygląda. I będę dzisiaj pakowała wysyłkę do Urszulki.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get
A ja dzisiaj szyję na zamówienie takiego oto delfinka. To będzie broszeczka. Jeszcze mam tutaj do wyszycia sporo rzeczy, ale mam nadzieję, że przysiądę jeszcze dzisiaj, to te płetwy z przodu wyszyję. A za chwilę Wam pokażę, co już jest skończone. I to jest też na zamówienie. O, czekajcie, bo jedną ręką nie jest łatwo to pudełeczko otworzyć. A to jest, kochani, hortensja. Hortensja jest też uszyta na zamówienie. Kiepsko się zoomuje tutaj. O, ale tak wygląda. Teraz może lepiej widać. Jedna pani, właśnie jedna z Was zamówiła hortensję i tak wygląda uszyta hortensja.
Przypominam, że jeśli ktoś ma ochotę na broszkę, może taką broszkę zamówić, pisząc do mnie na moich social mediach. Adresy wszystkie są w opisie kanału. Co zrobimy teraz, siostra?
Zrobimy taki, już od paru tygodni to robię, taki sok pomarańczowo-imbirowy z dodatkiem cytryny, kurkumy, jabłka. Ja wykorzystuję do tego i imbiru, tak, imbir tu jest ważny, i troszkę miodu.
I imbiru jeszcze, nie? Mhm.
Ja to robię w Thermomixie, bo to jest jakoby przepis Thermomixu, ale myślę, że jak ktoś nie ma Thermomixu, to równie dobrze w jakimś blenderze może to zrobić, też to można zrobić.
W blenderze. Mhm.
I do przygotowania takiego soku, ja może pokażę, bo ten soczek się przechowuje w lodówce i z tych produktów, które tu mam, to wychodzi około pół litra takiego soku.
Mhm.
I ten sok jest przepyszny, on jest taki dosyć intensywny, bo ten imbiru tu się daje dość sporo. Ja może tak dużo nie daję, taki może dzisiaj dałam kawałeczek, nie wiem ile tam było, tam pani nam zważyła 30 deko, może mniej. Ale to jest bardzo fajne wypić sobie tak kieliszek dziennie albo dodać do herbaty. I my z Bonią dodajemy to do herbaty, do tego można dodać trochę miodu czy jakiegoś jeszcze innego soku i herbata jest naprawdę przepyszna.
Potwierdzam, pyszne. I tutaj są te wszystkie komponenty do...
I teraz tu już wszystkie produkty. Na pół litra takiego soku wychodzi, potrzebny nam będzie 5 pomarańczy, ja tu miałam akurat 4, bo wszystko co miałam w koszyczku owocowym, więc wykorzystuję.
Mhm.
Były 4 pomarańcze, 4 pomarańcze, jedna cytryna, taki kawałek imbiru,
Mhm.
jedno jabłko, będzie trochę kurkumy, bo kurkuma też jest dobra na odporność i łyżeczka miodu.
Mhm. Wrzucamy imbir, żeby on się pierwszy, bo jest najtwardszy, nie? I dlatego...
Tak, zrobimy z niego sieczkę.
Okej.
Dosłownie tam, nie wiem, 3-4 sekundki. Oj. Ja to tam robię na oko, bo mało tego imbiru było, bo rozbrysnął się po ścianeczkach. Już pachnie imbirem. <laughs> Zrobiła nam się tutaj taka drobna sieczka, tak, bo teraz trzeba będzie wszystko inne dać.
Ale to się i tak jeszcze zmiksuje z resztą, nie? Mhm.
Najwięcej będzie czasu wymagało wyciskanie soku. Ja mam taką <laughs> wyciskarkę
Ale można by było też obrać pomarańcze i zmiksować je.
też, ale wydaje mi się, że później jak ten sok stoi, bo on może stać 5 dni w lodówce, taką goryczką przechodzi, jak jest z tymi błonkami, nie?
Mhm. Aha, bo te skórki. No, no.
Więc tam ja wyciskam. <laughs> Z 5 pomarańczy wychodzi około, to są pomarańcza te deserowe, często kupowałam w Biedronce, jak była promocja i one naprawdę do takich soków są...
Siostra, miałaś nie mówić, gdzie kupujesz.
To się wytnie.
<laughs> Się wytnie.
Ja cię pierdzielę. Ja nie promuję Biedronki, ja po prostu tak wymsknęło mi się.
No właśnie. No, to w warzywniaku kupione pomarańcze.
W sklepie.
<laughs>
Ajajaj. Dobra. Przynajmniej te pestki wszystkie się...
Teraz wkrawamy jabłko.
Jabłuszko omyte ze skórką, bo w skórkach jest najwięcej.
Tu już jest imbir, sok pomarańczowy, sok z cytryny, jedno jabłko pokrojone.
Ale z tych 4 pomarańczy wyszło nam ponad pół litra soku, więc ładnie.
Tak, soczyste bardzo te pomarańcze.
Bardzo. Takie dojrzałe. Teraz ja już tak na oko dam tej kurkumy, bo co?
No.
Nie?
Tak o, no ile to może być? Łyżeczka? Nie, nawet może.
No, możemy dać łyżeczkę.
Łyżeczka chyba. Łyżeczka.
Łyżeczkę damy miodu, nie więcej.
Tylko dla przełamania, nie?
No, chociaż to jak z pomarańczka słodkie, to może...
O.
No, troszeczkę miodziku.
Okej, i miksujemy.
I miksujemy.
Po zmiksowaniu mamy takie coś.
Pulpkę taką.
Taką pulpę.
Pulpę i teraz...
I teraz tą pulpę przetrzemy przez sitko, żeby ewentualnie jakieś większe kawałki imbiru no nie wpadły.
No i tak to jest może po skórce z jabłuszka czy coś, ale to bardzo ładnie się wyciska. Można to chwilę zostawić, ale...
Pachnie.
Ale jakie to jest smaczne. Czym więcej imbiru, no to tym jest to takie bardziej ostre, nie?
Mhm.
Nie dałam dużo imbiru.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain.
Słuchajcie, shot na odporność, na przeziębienia gotowy. Przelałyśmy do takiej butelki, a sobie tu wlałyśmy po kieliszeczku i to jest bezalkoholowe, ale bardzo zdrowe, czyli imbir, kurkuma, pomarańcza, cytryna, miód,
Miód, tak, jabłko. Jabłko, tak.
jabłko. Tak, więc taki shot i my sobie teraz tutaj wypijemy.
Wszystko zblendowane. Bardzo smaczny. Pychotka.
Pyszny.
Troszkę mniej dałam teraz imbiru i nie jest taki ostry, bo powinno się dać troszeczkę tego imbiru więcej, ale że no nie miałam więcej.
Czuć go fajnie, ale nie pali w rurę. <laughs>
Pyszny. Czuć jabłko, kurkumę, imbir. I taki sok może stać w lodówce około 5 dni. I po troszku do herbaty można sobie dolewać albo tak pić z kieliszka, jak kto woli.
Tak.
Ale z herbatą też. Jeszcze do tego herbaty wrzucimy sobie parę goździków i będzie jak zimowy sekret.
Więc polecamy wszystkim na odporność taki szocik. My dzisiaj miałyśmy maksymalnie wykorzystany dzień. Bardzo miło go spędziłyśmy. Ilonka do pracy teraz nie chodzi, ma wolne. I długi spacer był, i szycie, i w kuchni. Oczywiście zaraz Wam pokażemy. Czy ja już nie wiem, czy to pokazywałam, czy nie, bo my dzisiaj w tłusty czwartek,
<laughs>
zamiast pączków mamy takie pyszne francuskie ciasteczka bez cukru, które są nadziewane
Twarogiem.
twarogiem z jajkiem, wiecie, wybełtane i zapieczone.
Z jajkiem.
I dzisiaj zamiast pączków, za którymi obydwie nie przepadamy, które są słodkie, opite tłuszczem i bardzo, bardzo kaloryczne, to miałyśmy takie francuskie ciasteczka bez cukru z białym serkiem i były naprawdę, naprawdę pyszne.
I zostały jeszcze na jutro.
Tak, jeszcze mamy na jutro do kawki. Więc słuchajcie, życzymy Wam miłego dnia i no nie, no oni będą oglądać, moi widzowie będą to oglądać rano zazwyczaj.
Wieczoru już można powiedzieć. <laughs> A, tak.
<laughs> My mamy wieczór w tej chwili.
A ja mam taką ciekawą informację. Bo jeżeli ten film będzie puszczony jutro rano, to czy miłośnicy kotów wiedzą, że dzisiaj, bo to wy oglądacie ten dzień, można powiedzieć, ten dzień, co oglądacie, to jest Międzynarodowy Dzień Kota?
Ja moim kotom składam najlepsze życzenia, <laughs> chociaż pewno tego nie oglądają. A Ilonka, zobaczcie.
Ja też wszystkim kotkom składam najserdeczniejsze życzenia, a mój koteczek to po prostu nie opuszcza mnie. Jak tylko usiądę, to
Więc no, nie wiem, jak to chwycić, żeby cię było widać razem z kotem.
ona zaraz się przytula samą Tosię. Ona zaraz się przytula, jak tylko wejdę i chwilkę usiądę, to ona już jest pierwsza.
Tosia. Taka pieszczoszka.
Mój tygrysek. Także wszystkim kotkom, dużym i małym, rasowym i dachowcom życzymy dużo zdrówka i wszystkiego najlepszego.
I życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w najbliższym czasie. Pa, pa!